O, zbuduję wieżę Ejca, znaczy Eiffla. O kurwa! Jeszcze trochę. Zaraz tam do góry. O. I szpic. O tak! Nie! Gówno! No to zbuduję polski sejm i go wysadzę. Albo nasram do niego. O! Bąsuj dziwko, bąsuj dziwko, tu dla dropsa, kręć kasztana.
Nie słuchaj przejebanego brata, ma autyzm.
Siusiak, siusiak, mama, kupa.
Tylko nie sikaj do pościeli, bo ci dupa przymarznie do kołyski. Przynajmniej starego w domu nie ma i mnie nie bije. Może wpadnie pod sanki. No, zasnął. Ach, nie rób tak, bo ci tata do buzi wsadzi, jak się nawali. Pierdolę ci sweter, żeby ci ciepło było, ty bachorze jeden.
Pizduś tylko ostrożnie, nie spierdol tego. No kurwa mać! Co to ma być? Mikołaj mi przyniósł pierdolony klocki duplo. Chuj ci w duplo za taki prezent. Zaraz ci przyklepię po dupie. O tak. Pierdolę teraz pac w Wersalu. O! A! W pizdę morsa! Nie udaje mi się jak drugie dziecko moim starym. Co to ma być? Nie dobczać go.
Cycki, pupa.
Czekaj. Mam, on ma mukowiscydozę.
Nie pizduś, nie ma.
No to stwardnienie rozsiane boczne.
On jest zdrowy i będzie miał sweterek, żeby dupcia mu nie zmarzła.
Co to za matka? Bękarcie jeden, ty! Chuj ci w dziób! Uduszę cię poduszką w nocy.
Mama, siku, siku, kupa.
On jest popierdolony!
Zaraz dam ci nocnik.
Matka! Matka, matka, patrz, obsrałem się, wytrzyj mi dupę!
Nie mam czasu, zajmuję się pilną teraz.
Ale ja na rzadko napierdoliłem gówna po brzegi!
Penis, pupa, pipa, ścierka.
O, jak ładnie.
Chuj dupa, cipa szmata, zaraz będzie cię bił tata!
Pokaż sztuczkę, mały chujku, zrób salto.
Salto, kupa, pierogi, rogalik.
A teraz w drugą stronę.
Rogalik, pierogi, kupa, salto.
O, brawo, Pina, pierożka to twój tata mi pocałuje
Krew mnie zalewa od patrzenia, piorun jasny z nieba niech trafi to iglo.
Będziesz dobrym dzieckiem.
Coco Jumbo, palnik, saletra.
A pingas się ojcu fleta!
Ty potrafisz lepiej, zostaniesz inżynierem.
Pan Tadeusz.
Ja już mam tego serdecznie dość, jebać! Po co robili mi to? Chciałem normalnego brata, a nie to coś z pizdą, jebany mały transwestyta.
Mama, mama, dziwka.
Tak nieładnie, nie ucz się od braciszka, on jest chory.
Sama jesteś chora, zaraz ci pokażę porażenie mózgowe, ty pojemniku na spermę. Dzień dobry, opieka społeczna, nie umie pani dzieci wychować? Zabieramy do domu dziecka. Zabieramy do domu dziecka. Proszę oddać.